Usłyszeliśmy słowo śpiewane sto lat, a koncert świąteczny zaprezentują nam dzisiaj, tak jak mówiłam, młodzież gostynińska. Nadia Machała, uczestniczka programu The Voice Kids, jest przykładem młodej osoby, która łączy rozwijanie talentów artystycznych i sportowych, odnosząc sukcesy na arenie krajowej i międzynarodowej. Uczennica Szkoły Podstawowej numer jeden w Gostyninie. Jest mistrzynią w łyżwiarstwie i wrotkarstwie szybkim. Gabrysia Ostrowska, uczennica Szkoły Podstawowej numer jeden w Gostyninie, młoda artystka, której pasją jest muzyka i teatr. Ważnym wydarzeniem w życiu Gabi było wspólne wykonanie z Norbertem Smoła-Smolińskim utworu Auschwitz, który miał na celu zachowanie pamięci o ofiarach Holokaustu i tamtych wydarzeniach. Obecnie śpiewa w zespole Szalą, trenuje siatkówkę i boks. Weronika Szulecka, absolwentka Szkoły Podstawowej numer jeden w Gostyninie oraz Liceum Ogólnokształcącego w Gostyninie, studentka amerykanistyki. Kocha literaturę i wiąże z nią życie zawodowe. Pracuje jako grafik, projektując okładki i oprawy graficzne książek. Pomiędzy pracą i studiami odnajduje czas na największą swoją miłość, którą jest oczywiście śpiewanie.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by wytęskniony nastał czas.
Gdy wszystko będzie jasne i jakby światło więcej w nas.
Niech pierwsza gwiazda błyśnie, by do spotkania wszystkim nam powód dać.
Byś wrócić chciał do domu, na małą chwilę dzieckiem się stać.
Do mamy chcesz i taty, lecz dzisiaj to już światy dwa.
Dlaczego droga prosta, zakrętów tyle ostrych ma?
Dziś drogą nawet krętą, niech wróci do nas ciepło dziecięcych lat.
Zwyczajem pełen pięknych, nasz zwyczajnie piękny świat. Chwała na wysokości, Dziecięcy słychać śpiew, niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę
w tę świętą noc. Gdy błyśnie gwiazda pierwsza, przygasną setki wtórnych gwiazd.
Ten krzyk cokolwiek śmieszny i jazgot ulic wielkich miast.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, by to, co ważne, ważne mogło się stać.
Niech błyśnie pierwsza gwiazda, niech błyśnie nam jeszcze raz, jeszcze raz. Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew, niebiański pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę
w tę świętą noc.
I jak na imię ma pierwsza gwiazda?
Kto dziś odnajdzie ją, kto ją zna?
Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew, niebiański pokój płynie
do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc, odnaleźć naszą gwiazdę w tę świętą noc. Mario, czy już Kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie da? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz.
Mario,
Maria. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życie dał. Chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jam jest.
A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie.
I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu, daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć. I tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa król, miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Rodzi się ten, który był,
Rodzi się ten, który był,
zanim jeszcze powstał świat.
zanim jeszcze powstał świat.
Rodzi się, by ponieść krzyż,
Rodzi się, by ponieść krzyż,
z więzów śmierci wyrwać nas.
z więzów śmierci wyrwać nas.
Syn człowieczy, Boży Syn,
Syn człowieczy, Boży Syn,
On najwyższej godzien czci.
On najwyższej godzien czci.
Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest, wcielony Bóg miłości cud.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, którym gasną wszelkie spory.
Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu.
Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku.
Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapach niesie.
Babci zegar, rodowa pamiątka, upchał stare minuty po kątach, złą godzinę z chałupy wygonił, westchnął ciężko i wreszcie zadzwonił. Usłyszeli go domownicy od poddasza aż do piwnicy. Zastukały obcasy na schodach, zaskrzypiały poręcze wiekowe. Mrok przezornie za szafę się schował, znak, że wszystko do Wigilii gotowe. Ojcu w ręku opłatek się bieli, matki oczy jakby za mgłą. Prosto z nieba spłynęli anieli, błogi spokój przywiodły na dom. Ojcu w ręku opłatek się bieli, matki oczy jakby za mgłą. Prosto z nieba spłynęli anieli, błogi spokój przywiodły na dom. Wielkie sprawy zostały za rogiem, Herod chówce swe wysłał wśród lud. Trzej królowie ruszyli już w drogę, pastuszkowie śpiewają, że cud. Ja chcę bardzo w to wszystko uwierzyć bladym świtem, gdy rodzi się dzień. To misterium na jawie przeżyć może piękniej niż maluje sen. Ja chcę bardzo w to wszystko uwierzyć bladym świtem, gdy rodzi się dzień. To misterium na jawie przeżyć może piękniej niż maluje sen. Ja chcę bardzo w to wszystko uwierzyć bladym świtem, gdy rodzi się dzień. To misterium na jawie przeżyć może piękniej niż maluje sen. Ja chcę bardzo w to wszystko uwierzyć bladym świtem, gdy rodzi Dzień. To misterium na jawie przeżyć może piękniej niż maluje sen.
Zaśnij dziecino, Dziecię Boże, Tyś nam pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi Cię. Zmruż oczęta swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi Cię. Podnieś swą rączkę, błogosław nam. Całe swe życie ja Tobie dam. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja, niech uśpi Cię. Anielskie chóry chwałę głoszą, pasterze hojnie dary znoszą. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja, niech uśpi Cię. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje. Modlitwa moja, niech uśpi Cię.
Mroźna cisza świat okryła i na ziemię noc spłynęła.
Tylko gwiazda świeci. W ciemnej szopie Maria miła tuli do snu dziecię. Luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj, luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj. Pochowały się ptaszęta w ciemnej szopie pod strzechami. Dzieci śpią w łóżeczkach. Zaśnij prosi Matka Święta, zaśnij mój syneczku. Luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj, luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj, luli, luli, luli laj, luli laj.
Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie, huczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, wkoło szopę o północy obiegli, obiegli. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi.
Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Anioł Pański kuracinki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Już Majenka Jezulenka powiła, powiła, stąd wesele i pociecha stąpiła, stąpiła. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hej, żyj no dyna, dyna, narodził Dziecina Betlejem, Betlejem.
Teraz Państwo razem z nami.
Hej, żyj no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem.